Ile razy mówiłeś do swojego pracownika, że ten projekt wyceniłeś na X pieniędzy? Właśnie popełniłeś błąd, który cię może słono kosztować. Firma się kręci, kasa się zgadza, jest luz, ale co jeśli zacznie się problem, kryzys? Pamiętaj, twój pracownik zawsze będzie myślał o sobie i swojej własnej wypłacie. To jest całkowicie normalne. Nie idzie za tobą w ogień, bo ma rodzinę, rachunki, zobowiązania. Zatem czego ty nie możesz mówić pracownikom? Za ile bierzesz projekt, jaką stawkę godzinową masz, ile zarobisz w tym projekcie? Bo co myśli pracownik? To czemu ja mam tylko x pieniędzy na godzinę? On zarabia fortunę, a mi chce tylko dawać najniższą stawkę. Pewnie się dorabia na mojej pracy. A rzeczywistość jest zupełnie inna. Ty płacisz z tych pieniędzy podatki, ubezpieczenia, materiały, wynagrodzenie i tak dalej, i tak dalej. Ale pracownicy tego nie wiedzą i nie muszą. Dla nich liczy się ich pensja. Chcesz uniknąć problemów? Nie rozmawiaj z pracownikami o finansach firmy. Kiedy sytuacja się pogorszy, oni będą szukać nowej pracy, a nie walczyć o Twoją firmę. Obserwuj mnie po więcej, jeśli chcesz prowadzić firmę w biznesie bez błędów.